Rozmawialiśmy o zbliżającej się wyprawie rowerowej do Barcelony. Dzisiaj poproszę o podsumowanie na gorąco tej podróży. Na gorąco, ponieważ w poniedziałek, tak? Wrócił pan do Polski.
Tak, tak, tak. W poniedziałek wróciłem do Polski, to znaczy w niedzielę późną wieczorem wylecieliśmy z Barcelony, wylądowaliśmy na lotnisku Okęcie gdzieś koło godziny drugiej i w poniedziałek dotarłem do Ciechanowa.
Zacznijmy tak naprawdę naszą rozmowę od początku, czyli od tego, jak przebiegała podróż. Kiedy dokładnie wyjechaliście państwo?
To znaczy nasz zespół tak naprawdę w pierwszej fazie był dwuczęściowy, to znaczy pewna grupa, jedna grupa ruszyła z Ciechanowa, z Placu Zamkowego, było nas siedmiu rowerzystów, ja i plus sześciu z Marek, takiej miejscowości pod Warszawą, i czteroosobowa grupa ze Szczecina. I jechaliśmy tutaj, oni jechali wzdłuż Odry, my jechaliśmy tutaj w kierunku Kudowy Zdroju, bo tam przekroczyliśmy granicę i spotkaliśmy się w Pradze. W Pradze część z naszej grupy, jak i, i z grupy tej szczecińskiej zakończyło już dalszą podróż i dalej kontynuowaliśmy w piątkę, czyli kolega, znaczy główny organizator tej wyprawy Krzysztof Zmarek, Fabian z Katowic, przepraszam, staram się wymienić jakby <laughs> alfabetycznie, Paweł z Piły, Sławek ze Szczecina i ja z Ciechanowa.
Mhm.
I ta piątką już jechaliśmy do samej Barcelony. E, powiem tak, my wcześniej żeśmy się tak naprawdę nie znali, no i musieliśmy bardzo szybko zintegrować się, stworzyć grupę, taka, która będziemy mogli się pewnie czuć, e, czyli jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. No i chyba nam się udało, ponieważ całą piątką dojechaliśmy już do końca.
A czy jakieś kontakty teraz po podróży będą utrzymywane?
E, tak, no, co, <laughs> nam, e, myślę, że, że na pewno ten kontakt będzie. Na pewno się spotkamy po jakimś czasie, kiedy już emocje tak, tak, tak zejdą z nas, bo w tej chwili jeszcze, jeszcze niestety, ale te emocje są, to budzimy się i ja się budzę i widzę rower, <laughs> także e, lub się zastanawiam, jakie buty założyć, ale na pewno żeśmy się umówili, że spotkamy się, na pewno gdzieś tam jakąś małą, e, to nie będzie tylko takie spotkanie przy kawie, tylko z rowerami i nie wiem, jakąś tam małą wycieczkę w Polsce tutaj sobie zorganizujemy. No i na pewno będą wspomnienia. Tutaj wychodzimy z założenia, że czym ten czas będzie się wydłużał, tym bardziej będziemy wracać do tego, do tego naszego wspólnego projektu, tak można to określić, i na pewno do naszych wspólnych przeżyć. Troszeczkę ich było.
Było troszeczkę emocji, trochę wysiłku. Przyjdzie jeszcze czas, żeby tak ocenić dokładnie tą naszą wyprawę i ją tam w hierarchii ułożyć na półce, prawda? To, to tak od razu się nie da.
A powiedzmy jeszcze, przez jakie państwa przejeżdżaliście?
No wiadomo, Polska. Ja powiem tak, jestem tutaj Polakiem i mówię, że Polska jest jednym z piękniejszych państw. Mamy i morze, mamy i góry, wyżyny, mamy piękną pogodę. I tak naprawdę w Polsce najbardziej mi dokuczała. Był jeden etap, chyba drugi, gdzie wypiłem dwanaście litrów wody, ponieważ były to na początku sierpnia bardzo wysokie temperatury. Później wiadomo, Czechy, Praga. Praga zawsze robi na mnie wrażenie i jest to przepiękne miasto nad, znaczy miasto nad Wełtawą. Most Karola, Katedra Wita. No to, to są te zabytki, które warto zwiedzać. Następnie jechaliśmy do Bawarii. Bawaria, proszę Państwa, to jest uroczy region Niemiec. Porównuję to z Podhalem, ponieważ oni taką odrębność stanowią. Spodziewałem się tam budynków takich z czerwonej cegły. Zawiodłem się. Są to budynki już otynkowane, tylko dachówka. No i ten taki charakterystyczny styl budowy, że w jednym budynku znajdują się mieszczenia mieszkalne, gospodarcze, prawda, i jeszcze jakieś tam magazyny. Niezwykły porządek. Krajobrazy to są takie pagórki, wzniesienia, no coś fantastycznego. W tych miasteczkach bawarskich, w każdym takim miasteczku znajduje się taki olbrzymi słup, bardzo wysoki, coś w kształcie choinki, na którym są umieszczane takie tabliczki informujące o tym, co się w tej miejscowości znajduje. Bawaria oczywiście słynie z piwa i w każdej miejscowości jest jakiś tam browar. Mieliśmy okazję właśnie jakby, zostaliśmy zaproszeni na taki festyn. Co prawda czas nam niestety nie pozwalał, żeby tam pobyć, pobawić się, ale słyszałem w wykonaniu bawarskiej takiej orkiestry Hej Sokoły. To najbardziej się zrobiło nam tak fajnie i miło.
O, proszę bardzo.
Więc fajnie się tam bawią, tańczą, ale też bardzo dużo pracują. Wstają wcześnie rano, o piątej już w tych gospodarstwach słychać jakiś tam ruch. Są to ludzie bardzo pracowici. Powiem tak, u nas tak porównywałem, bo ja takim okiem jakby troszeczkę gospodarczym, że w naszym rejonie no, są porównywalne gospodarstwa do bawarskich, ale w niektórych Niektórym jeszcze dużo, dużo po prostu brakuje.
Brakuje. Mhm. I z Bawarii?
Poza z Bawarii <laughs> oczywiście wjeżdżamy do nad Jezioro Bodeńskie.
Gdzie?
Przepiękne miejsce, piękne jezioro, bardzo czyste. W ogóle dno widać, no to alpejskie wody oczywiście, ułożone w takim, prawda, <clears throat> wśród Alp i widok dodał nam tak sił, że tego dnia, gdzie dojeżdżaliśmy do Jeziora Bodeńskiego, pokonaliśmy sto sześćdziesiąt kilometrów. Nad samym morzem, Jeziorem Bodeńskim przeżyliśmy troszeczkę rozczarowanie, ponieważ jest to kurort i ceny są niesamowite. Wykupienie miejsca na kempingu około dwadzieścia euro. Po prostu musieliśmy pojechać dalej i dzięki temu pojechaliśmy jeszcze do Austrii i tam znaleźliśmy tańszy, tańszy kemping, bo właśnie tego dnia postanowiliśmy, że będziemy nocować na kempingu, ponieważ rowerzysta ma dwa rodzaje rzeczy, brudne i takie brudne, które nadają się jeszcze do chodzenia.
Mhm.
Także trzeba było zrobić pranie, trzeba było się po prostu troszeczkę ogarnąć, ponieważ to była również niedziela. I żeśmy nocowali w miejscowości Bregenz w Austrii. Dzięki temu trzydzieści kilometrów wzdłuż Jeziora Bodeńskiego żeśmy przejechali w Austrii. Z Austrii do Szwajcarii. Szwajcaria, proszę Państwa, jest państwem, trudno powiedzieć, no przy pierwsze to bardzo bogatym. Tam nic nie ma jakby publicznego, to wszystko jest prywatne, wszystkie jakby drzewa, krzaki ogrodzone, zadbane, wypielęgnowane, budowle, no, no widać, że to bogactwo. Po prostu wiemy, że tam jest elita świata, że, że, że taki rowerzysta to tak naprawdę <laughs> nie wiadomo, co tam robi, ale dobrze, że ta Austria nie jest, to znaczy Szwajcaria nie jest taka duża, w związku z tym spokojnie sobie takim tranzytem przejechaliśmy, ale zwiedziliśmy Zurych. Ja powiedziałbym, że Praga chyba robi większe <laughs> wrażenie. No i miejscowość Biel nad jeziorem. I tutaj troszeczkę przeżyłem, znaczy przeżyłem, było ciężko, dlatego żeśmy doszli do wniosku, że musimy dojechać do tej miejscowości Biel, ponieważ jest również jezioro o takiej samej nazwie. To tam na pewno będzie miejsce, będziemy mogli się rozbić. Okazuje się, że wszystko, co wokół tego jeziora zostało już dawno wykupione i żadnego wolnego miejsca tam nie było. Zostały tylko tak zwane krzaki i tam po cichu musieliśmy się po prostu rozbić, bo już była godzina dwudziesta druga, ciemno, księżyc co prawda świecił, ale w nocy się trudno jedzie i poza tym byliśmy zmęczeni i nawet żeśmy wówczas nie rozbijali namiotów, tylko śpiwór i tam gdzieś jako, jak zając pod <laughs> miedzą, żeśmy przespali się. Co było ciekawe, następnego dnia trzysta metrów od tego <laughs> miejsca okazało się, że jest miejsce wolne, że jest właśnie, można się rozbijać namioty, <laughs> i, ale dzięki temu mogliśmy się tam umyć i doprowadzić do, do takiego porządku, żeby dalej kontynuować podróż. W Szwajcarii no widoki no są naprawdę też, bo to są Alpy, wzniesienia, ale już byliśmy na tyle jakby wytrenowani może w jeździe po górach, że nie robiły na nas większego wrażenia i sami byliśmy zdziwieni, że udaje nam się to pokonać. Ze Szwajcarii wjechaliśmy do bardzo przyjaznej Francji. Dlaczego mówię przyjaznej? Bo bardzo lubią tam Polaków. Rozmawiali. No już tutaj właśnie we Francji nie dziwili się, że jedziemy tak daleko rowerami. To znaczy już stało się dla nas jakby realne, że do tej Barcelony dojedziemy, bo w Niemczech to tak naprawdę dziwili się, że, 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 że aż tak daleko się wybieramy.
Aż tak daleko.
Natomiast we Francji już tak, tak wydawało się to realne. No i y, gościli nas, to znaczy bez problemu były również noclegi. Pierwszy region to jest taka Champagnole, to jest taki płaskowyż na wysokości tysiąca metrów nad poziomem morza, co okazuje się, że tam było najzimniej. W nocy temperatura tak do koło zera.
Czyli naprawdę bardzo zimno.
Czyli bardzo zimno.
Z tej gorącej Polski z upałów <laughs> nagle tu zero.
Ta, tak, tak. Tam właśnie było chłodno. No jeden z, z rolników tamtejszych zaproponował nam właśnie nocleg, bo my żeśmy tak szukali, rozglądaliśmy się, podjechał autem i mówi, że on ma taką stajnię i żeśmy właśnie w, w okolicy tej stajni, ale mieliśmy tam wodę, e, e, mogliśmy sobie nawet grilla zrobić. E, było to takie i opowiadał nam o tym, że właśnie to jest najchłodniejszy region Francji. Z Francji do Lyonu, piękne miasto. No i tutaj oczywiście już zbliżyliśmy się do rzeki Rodan, która prowadzi do Morza Śródziemnego i od Lyonu praktycznie wzdłuż tej rzeki żeśmy do Morza Śródziemnego jechali. Po lewej stronie rzeka przepiękna, po prawej wzniesienia wzgórza, na których już się pojawiły winorośla, czyli winnice, takie charakterystyczne gliniane budowle. No widok przepiękny, porównywalny, znaczy nie, no trudno powiedzieć. Tak sobie wyobrażałem, jak jechałem, że to tak jak fiordy, prawda, <laughs> i, i wzniesienia w Norwegii, ale to zupełnie inny region. Ale jechało się fajnie, przyjaźnie.
To jest, co charakterystyczne we Francji, mała miejscowość, nie wiem, pięć, sześć jakichś zabudowań, domków, no i oczywiście kawiarnia. W kawiarniach kawa, stoliki. No, zatrzymywaliśmy się, odpoczywaliśmy w ten sposób, rozmawialiśmy z miejscowymi. Można było również spotkać Polaków. Tam w tej części południowej Francji jest dość sporo.
I z Francji.
I z Francji. Francji w pewnym momencie dojeżdżamy do e, takiej miejscowości Setin, to już jest praktycznie Morze Śródziemne. Jedziemy wzdłuż Morza Śródziemnego i zaczynają pojawiać się Pireneje. Dla nas to jest takie miejsce, brama wręcz, że wiemy, że jak przejedziemy Pireneje, to już będzie Hiszpania. No i dojeżdżamy do Pirenei, piękne takie serpentyny, wcale nie są były trudne, chociaż to jest tak w granicach pięciuset, sześciuset, nawet do tysiąca metrów te serpentyny w górę prowadziły. To one były długie, ale nie były trudne do podjazdów. Natomiast widoki przepiękne. No i mijamy Pireneje i wjeżdżamy do Hiszpanii. No i tutaj, proszę Państwa, już wiemy, radość, że na pewno dojedziemy, że to, co żeśmy zaplanowali, wykonamy, że, że, że mimo trudu tej ekstremy na pewno cel zostanie zrealizowany.
Radość, tak.
No i pierwsza miejscowość, jaką, no właśnie, ta pierwsza noc to była właśnie taka, no, na pograniczu, na, zaraz za Pirenejami, tam gdzie właśnie e, trudno było się rozbić, bo już to jest skała, czerwona skała, suche trawy, słychać tam gdzieś w oddali jakieś syczące, nie wiem, żmije, na pewno jaszczurki, bo uciekały, to dość duże. I, i, i takich trochę dzikich psów w tej okolicy też było widać, ale to już, już, już wiedziałem, że to jest jedna z ostatnich e, takich nocy i niebawem będę już w tej Barcelonie i, i na pewno będzie fajnie i będzie dobrze. No i noc minęła i następna noc, proszę Państwa, dojechaliśmy do Lloret de Mar, do tej <laughs> słynnej, prawda, miejscowości, gdzie jakieś pamiętniki z wakacji, które są.
Tak.
I tu, przyznam się, spaliśmy na plaży. <laughs> Po prostu, znaczy przyznam się, nie, nie rozbijaliśmy namiotów, tylko policja była oczywiście five o'clock, no bicykl, tak nam poinformowano, czyli żeby o piątej rano już z tej plaży zjechać tymi rowerami. Ale my żeśmy byli troszeczkę dłużej. Chodziło tu o to, że o piątej oni tam to porządkują, czyszczą, bo ta plaża jest praktycznie, faktycznie całą noc aktywna i, i można tam spotkać przede wszystkim młodzież z różnych państw, bawią się, a to fajnie wygląda przy, przy księżycu. No i my żeśmy tak przydrzemali, przespaliśmy się na tej plaży. No i od tego dnia nastąpił ostatni ten atak. To już nam zostało siedemdziesiąt praktycznie kilometrów do Barcelony i sam wjazd do Barcelony był takim wjazdem międzynarodowym, bo jak wyjechaliśmy z tej miejscowości, spotkaliśmy rowerzystę z Holandii, Jerry, który opowiadał nam o tym, jak jeździł po Indiach, piętnaście tysięcy kilometrów tam zrobił, taki szacunek dla niego. No i dziewczynę Tinę z Belgii, która też jechała do Barcelony, który też był jej celem i pokonała dwa tysiące kilometrów na rowerku. I my żeśmy tak już wspólnie, triumfalnie, pomaleńku wjechali do tej Barcelony. Chociaż było takie małe rozczarowanie, ponieważ szukaliśmy tablicy Barcelona, bo dla rowerzysty wjazd do miasta to jest właśnie, charakteryzuje się z tym, żeby sobie zdjęcie zrobić przy tablicy. No ale niestety nie było, ponieważ przed Barceloną jest miejscowość Batalonia, tak się nazywa, i ona automatycznie się kończy i rozpoczyna się.
Nie było.
W związku z tym na każdej ulicy trzeba by było umieszczać tą Barcelonę, więc punktem takim honorowym było miejsce, hostel, którym żeśmy sobie tam wybrali, uznali, że to jest meta. No i tutaj tak, rowery postawiliśmy i zaczęliśmy cieszyć się. To też żeśmy odwiedzili ten najdłuższy taki w Barcelonie deptak handlowy La Ramblas. Tam żeśmy szaleli po prostu z radości. Doszliśmy do kolumn, do takiej kolumny Kolumba, który tak ręką wskazuje na właśnie na Indię, prawda, na ten nowy ląd. No i tam mamy zdjęcia i tak naprawdę te trzy dni, które, bo żeśmy planowo dojechali do Barcelony, nie mieliśmy żadnego opóźnienia. I tam właśnie w te trzy dni przeznaczyliśmy naprawdę na intensywne zwiedzanie, ponieważ, no, czy się, trudno powiedzieć, ale chyba się <laughs> zakochałem w tej Barcelonie, dlatego że, że Gaudi ma taką charakterystyczną rodzaj sztuki, a Barcelona właśnie uległa, uległa Gaudiemu. Zresztą on tam mieszkał, on tam tworzył. Co, co takie charakterystyczne, że, że, że te budowle jego nie zostały do końca dokończone. Na przykład no, katedra Sagrada Familia, ona jest w zasadzie w dwa tysiące dziesiątym została konsekrowana do, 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 do katedry, ale jeszcze jest w trakcie i jeszcze dużo tych wieżyczek musi być tam dobudowanych. Park Gaudiego, no to są takie przepiękne, to są perełki, których no, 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 no jeszcze w życiu nie widziałem i, i nie wiem, czy, czy gdzieś indziej, w jakimś innym państwie można to spotkać. Z tego, co, co tu się mówi, to Barcelona jest jednym z najpiękniejszych miast Europy.
Wrażenie dla mnie zrobiło metro. Jeśli się w Barcelonie ktokolwiek zgubi, to może iść do metra, aby pamiętał stację, z której wyjechał i na pewno wróci. Lub region dalej, z jakiego placu. Tam jest dwieście stacji, dwanaście linii, także absolutnie nie radzę poruszać się tam, nie wiem, nawet rowerem, tylko metrem, <laughs> dlatego że wszędzie można dojechać, dotrzeć.
Trafić, tak. A który moment, który etap podróży był najcięższy?
To znaczy tak.
Czy był taki moment, że nie jadę dalej, wracam?
To znaczy był moment do, powiem szczerze, do Pragi się zastanawiałem, czy jechać dalej, ponieważ no może inaczej wyobrażałem sobie, że uważałem właśnie taki bardziej niespontaniczny ten, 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 tą wyprawę, tylko od punktu do punktu. Natomiast no, nie dało się tak jechać i do Pragi się zastanawiałem, czy jechać dalej, ale w Pradze jak podjąłem decyzję, że jadę, że jadę, jednak jadę, to następny etap okazał się dość trudny dla mnie i dla mojego Garmina. Co to jest Garmin? Garmin to jest nawigacja rowerowa i takie słynne było nawet powiedzenie w grupie: panowie, zaufajcie Garminowi, które ja powiedziałem. I co się okazało? Garmin zamiast nas poprowadzić takimi drogami normalnymi, poprowadził nas po wszystkich wzniesieniach wokół Pragi. I mieliśmy, było bardzo ciężko.
Czyli bardzo ciężko, męczące.
<laughs> Teraz to już patrzymy na to ze śmiechem, ale siedemdziesiąt kilometrów żeśmy jechali przez góry i Czesi tacy zdziwieni, bo jak my się pytamy o drogę do Pilzna, bo jechaliśmy do Pilzna, to oni tak na nas patrzyli ze zdziwieniem, no tak, jedna chora, jeszcze jedna i później dopiero zjazd. I to był taki dość ciężki moment. I chyba ten jeden właśnie w Szwajcarii, kiedy pokonaliśmy prawie chyba sto siedemdziesiąt kilometrów, nie pamiętam dokładnie, i był problem z tym noclegiem. To już byłem zmęczony, po prostu byłem fizycznie zmęczony. No i nocleg mieliśmy, znaleźliśmy niedaleko lotniska w Zurychu. Muszę Państwu powiedzieć, że natężenie w niedzielę na lotnisku w Zurychu jest bardzo duże, co trzydzieści sekund lądował lub startował samolot, więc spać się też nie dało. To były takie dość ciężkie momenty. Poza tym, poza tym to znosiłem, przyjmowałem to z twarzą i w sumie to, co, to, co widziałem, rekompensowało ten wysiłek.
A czy jakieś inne problemy zdarzało się? Czy ze sprzętem na przykład problemy?
To znaczy ze sprzętem ja miałem chyba najmniej problemów. To znaczy miałem jedną tak zwaną gumę. To nie jest to, że przebiłem, tylko musiała się gdzieś tam dętka źle ułożyć i się przetarła. Natomiast Fabian z Katowic miał poważny problem. Przed Pilznem jakby wystrzeliłam obręcz w rowerze w przednim kole.
Było to wielki huk. Stracił oponę, dętkę i obręcz, koło praktycznie całe. Więc my tutaj żeśmy szybko jakby podjęli decyzję. Ja pojechałem z dwoma kolegami do Pilzna szybciej, tam odszukać jakiegoś mechanika sklepu, żeby takie koło kupić. Natomiast Fabian ze Sławkiem, czyli z, z drugim kolegą, powoleńku dziesięć kilometrów na tej obręczy dojechali do Pilzna. Gdy oni już dojechali, już mieliśmy koło i pojechaliśmy dalej. Mieliśmy dwie szprychy tylko, to znaczy Sławek miał jedną szprychę, no i Fabian, ale to byliśmy na to przygotowani, także kwestia wymiany bardzo szybko. I no Fabian miał takiego trochę większego pecha, bo miał też dwie gumy i to w odległości dziesięciu minut. Także aha. Ja, proszę Państwa, wybrałem się na to podróż z przyczepką rowerową. Nie radzę zabierać, e, ponieważ e, jeśli to jest wyprawa taka rekreacyjna do piętnastu na godzinę, to tak, owszem, przyczepka jest fajna, ale gdy się jedzie długie dystanse i dość szybkim tempie, to w, na ósmym etapie z przyczepką się niestety rozstałem. <laughs> Przepakowałem i, i, i pojechałem samym rowerem, e, ponieważ zacząłem to określać, to znaczy koledzy określali, że jadę tirem, także <laughs> e, dużo wysiłku mnie to kosztowało. Od, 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 odpiąłem przyczepkę, żeśmy ją zdemontowali, części, które były dla nas potrzebne, zabraliśmy, a część oddaliśmy tam w Niemczech. No to takiego troszeczkę dostałem, mówiąc kolokwialnie, powera i, i pojechałem dość mocno do przodu.
I już było trochę łatwiej, <laughs> tak.
No ale, ale to są właśnie takie doświadczenia, których... No bo jeździłem tą przyczepką tu po mieście, trenowałem, wydawało mi się, że będzie okej, no jednak na długich dystansach jest to dodatkowy ciężar, dodatkowe obciążenia.
A czy kondycja nie zawiodła? Bo przygotowywał się pan rok, prawda?
Kondycja, powiem tak, gdybym się nie przygotowywał, to nie byłoby szans. To, że przyjechałem jakby trenując te siedem tysięcy kilometrów, no to kondycję miałem do końca. To znaczy nie miałem żadnych obtarć, jakichś, jakichś dolegliwości związanych z, z obciążeniem. Wiadomo, że organizm jest w jakiś sposób osłabiony, dlatego że to wypocenie tych minerałów troszeczkę ubyło, ale myślę, że tydzień, dwa i będę w formie.
Tak. Nasz czas niestety dobiega końca, ale jeszcze muszę zapytać o jakąś fajną, ciekawą przygodę.
No nie?
Na pewno takich było wiele, ale najciekawsza.
To znaczy, tak z najciekawszych przygód, hmm, no tutaj, <laughs> tutaj jakby cała wyprawa była to taką wielką przygodą, natomiast no, ja myślę, że To znaczy już w hostello, kiedy żeśmy fajnie, bo białe prześcieradła, łóżko i można po dwudziestu dwóch dniach się jakoś tak normalnie wyspać. Kiedy zgasiliśmy światło, zaczęły wychodzić takie jakieś bardzo nieciekawe robaki za ściany, w związku z tym e, praktycznie mało nie uciekliśmy. E, Natomiast no, takich e, mrożących krwi e, przygód po drodze, po drodze nie było. Na pewno nas zaskakiwały pewne takie e, pan w Szwajcarii, który się zatrzymał, Polak, e, i, i z samochodu nas poczęstował wodą, którą tam, nie wiem, rozwoził gdzieś tam. Takie miłe sytuacje, to właśnie ta stajnia w, we Francji. To takie może, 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 może kiedyś tam coś opiszę, bo tak na, na, na gorąco trudno, trudno, trudno jakby sobie coś tam skojarzyć takiego, bo, bo tak jak mówię, cała wyprawa była wielką przygodą. To, że właśnie spotkało się pięciu rowerzystów, którzy się do wcześniej nie znali, każdy o jednej osobowości, w innym wieku, w innej mocy, no dogadało się, nie pokłóciło, chociaż dominowała tam demokracja. Często żeśmy głosowali, czy tutaj śpimy, co jemy, gdzie zwiedzamy, jaką trasą jedziemy, czyli też, też, też demokratycznie to się wszystko odbywało.
Ja obserwowałam trochę zdjęcia, facebookowy profil Rowerem po Europie, ale także widziałam e, pana zdjęcia na profilu i pozwolę sobie tutaj zacytować, e, bardzo spodobał mi się e, pana wpis. Rodzi się pytanie i po co to wszystko? Przecież mógłbym za te pieniądze wykupić tygodniowe wczasy Lloret de Mar i leżąc na plaży marzyć, jak fajnie byłoby tu przyjechać rowerem. A jednak najpiękniejsze jest to, że marzenia się spełniają. Spełniło się marzenie.
Tak, to jest właśnie marzenie, dlatego cały czas w czasie tej podróży to pytanie się rodziło i po co, bo, bo taki podjazd piętnastoprocentowy w górę, <laughs> e, później się jeszcze, o właśnie, to taka przygoda właśnie we Francji, kiedy jedziemy, tacy zadowoleni, że już Francja, nie bardzo patrzymy na mapę i jedziemy taką piętnastką, to my na piętnastkę, bardzo stromy podjazd i jedziemy tak trzy kilometry, później jeszcze dziesięć kilometrów i zatrzymujemy się i nie ta miejscowość. E, można nazwać to przygodą, ponieważ no, jesteśmy zmęczeni e, i teraz co robić? No, trzeba jak najkrótszą drogą dotrzeć do właściwej. Najkrótsza droga okazała się przez trzy pasma wzniesienia. E, widoki przepiękne, bo na pewno nigdy tam nie będę, bo to były miejscowości takie dziewiętnastowieczne we Francji, dosłownie. E, no ale wysiłek też straszny. I to też można... Aha, i tam, tam uderzyłem się w kolano, ale to tak nie było strasznie. E, właśnie, e, marzenia warto spełniać.
A kolejne marzenie, kolejna wyprawa? Już zaczyna pan myśleć?
To znaczy my żeśmy, myślę, że nie wiem, czy z tą grupą, czy, bo, bo, bo różnie to może być, bo może czasowo nie odpowiadać.
Tak, żeśmy coś mówili o Istanbul, może, może, może gdzieś tam na północ Europy jeszcze raz. Bardzo mi się Norwegia i Skandynawia podoba, no nie wiem, ale na pewno moim takim, stawia mi to, muszę to wykonać, objechać dookoła Polskę, to znaczy prawdopodobnie etapami, bo to jest dość długi odcinek, ale, ale to, to muszę zrobić.
Mhm. Życzę, żeby kolejne marzenia spełniły się i dziękuję bardzo za przybycie do naszego studia. Ja myślę, że o kolejnych wyprawach będzie nas Pan informował i że jeszcze spotkamy się i będziemy rozmawiać o takich przygodach.
Na koniec chciałbym jeszcze raz, korzystając z tego miejsca, podziękować wszystkim, wszystkim, przede wszystkim uczestnikom tej wyprawy. Trzymaj się Krzysztof, Sławku, Fabian, Paweł, byliście, wiel- byliście wielcy. Również dziękuję swojej rodzinie, tej od Ciechanowa aż po, Jelenie Gó- po Jelenią Górę. Dziękuję wszystkim kolegom, koleżankom, którzy z pracy, z Krasiniaka, z M S C D N-u, trzymali za mnie kciuki, podtrzymywali na duchu, byli ze mną. Dzięki jeszcze raz.
Dziękuję bardzo. Ja tylko przypomnę, że moim gościem był pan Stanisław Szulc, nauczyciel informatyki i podstaw przedsiębiorczości w pierwszym E L O imienia Zygmunta
Dziękuję.